A, no tak, kurde, widzisz, to jest właśnie to, masz magazynek osiemnaście naboi, kurde, jak ty nie, jak nie dobijesz, to zapomnij Marysiu. <laughs> Myślenie ma kolosalną przyszłość. No i teraz tak, weź to, co mówiłem, nie? Zwalniamy i w takim stanie, no, tak długo, tak, jak nie położymy palca na spuście, nie ściągniemy spustu, broń jest bezpieczna. Beretta ma bardzo fajny sposób, tu jest taki blok, który blokuje nam iglicę, więc wszelkiego rodzaju historie typu uderzenie w, w, w kurek, upadek w ten sposób, upadek w ten sposób nie powodują odpalenia, odpalenia naboju. Więc no, poszli w tym kierunku, że po zrzuceniu masz broń służbową w pełni bezpieczną, tak z tym można chodzić, nie? No ale tak jak mówię, wtedy ten pierwszy strzał to jest samo napinanie i efekty bywają różne, często kwadratowe, podłużne. Za to kolejne w tych rękawicach to mi się niespecjalnie utrzyma. Kolejne to już czysta przyjemność.